Hej moi kochani, ja jestem już po szkole, jest... Yy, jest szesnasta piętnaście, skończyłam dzisiaj lekcję o piętnastej dwadzieścia po ośmiu godzinach, także no nieciekawie. Jestem serio strasznie zmęczony, miałem ciężkie lekcje. Ale no jakoś żyję i jakoś się trzymam. Jutro na szczęście kończę po sześciu, więc będę wcześniej w domku. Um, I tak, dzisiaj yy, wieczorem jadę z królikiem na zdjęcie szwów. I wszystko jest ok już z nim, nie ma już żadnych problemów, wszystko ładnie je. Tylko jest na mnie wkurwiony, bo codziennie mu daję leki. Przez pierwsze dni dawałem mu dwa razy przeciw, przeciwbólowe. Um, a teraz mu jeszcze daję antybiotyk codziennie i dzisiaj dostanie ostatnią dawkę. Zaraz muszę mu przygotować antybiotyk i, i spróbować mu go dać. Także, także no, nie będzie ciekawie, bo strasznie tego nie lubi i strasznie na mnie warczy. Ale no co, no, jak trzeba, to trzeba. Yy, pokażę wam mój outfit. Więc tak się prezentuje mój outfit dzisiaj. Mam jeszcze na sobie czarne spodnie. I no. Także tak. Teraz zaraz pójdę przygotować małemu leki. O, widać mnie. <laughs> Pójdę zaraz królikowi przygotować probiotyk przed podaniem antybiotyku. Mały jest już po obiadku, także przynajmniej to mam z głowy. Chociaż on by na pewno nie pogardził drugim obiadem. Aczkolwiek, no wiadomo, nie można dawać za dużo. Um, więc idziemy teraz ogarniać leki. Ok, witam Was w mojej kuchni. Tu mam probiotyk. Nie widać, ale pokażę Wam opakowanie. Mam... Daję mu lakcik. Um, I gdzieś tu miałem strzykawkę. Ale chyba nie mam, muszę wrócić do pokoju po nią. E, dobra, mam już strzykawkę i nabrałem sobie wody. E, wziąłem trzydzieści pięć mililitrów. I teraz otworzymy i wleję tutaj wody trochę. Chyba trochę za mało, więc muszę dolać.
E, dobra, jak już mam wlaną wodę, to teraz to trzeba wmieszać porządnie, żeby zrobiło się płynne. I odleję resztkę wody ze strzykawki. I jak już mam wmieszane, to wylewam zawartość tego na łyżeczkę. I jak już wszystko wylałem, to nabieram na strzykawkę. I lecę podać króliczkowi. Dobrze, ja już jestem po podaniu mu leków. Jakoś dzisiaj sprawnie i szybko poszło. Może się powoli przyzwyczaja. Ale no i tak to już ostatni dzień tego. Za godzinkę muszę mu podać jeszcze antybiotyk. Um, I co ja wam mogę powiedzieć? Co do szkoły, to plan mamy w sumie nie najgorszy, ale męczący jest te osiem godzin trzy razy w tygodniu. E, w poniedziałki kończymy po sześciu, potem trzy dni osiem godzin i w piątki też sześć. E, nie ma tragedii, no ale jak mówię, jest trochę męcząco. I też ja późno jestem strasznie w domu, bo chodzę do szkoły do Warszawy, a ja nie mieszkam w Warszawie. Więc no jeszcze rano to jako tako, bo jadę na peron i zaraz mam pociąg. Ale no tak po szkole no to często muszę czekać nawet pół godziny. I jeszcze dzisiaj jest o ty- było o tyle dobrze, że zdążyłem na wcześniejszy pociąg. Tak to bym pewnie dopiero dojechał do mnie, do miasta. Um, I co? Um, mamy planowany wyjazd integracyjny, bo w ubiegłym roku w pierwszej klasie był ten cały COVID i w ogóle, no to no nie pojechaliśmy. I w tym roku jedziemy. Jedziemy chyba dwudziestego na trzy dni. I tak szczerze wam powiem, że ja strasznie nie chcę jechać. Nie będę wchodził w szczegóły, no ale po prostu nie chcę jechać. I planuję to jakoś ogarnąć, żeby zostać jednak w tym domu, w którym będę czuł się dużo bardziej komfortowo.
Eee, ale no boję się, że mi się to nie uda. I że jednak będę musiał pojechać. I no może jakoś przeżyję te trzy dni. Nie wiem, może. I słabo też trochę, bo od razu dzień po, po tym, jak wrócimy z wyjazdu, to mamy sprawdzian z chemii, także zajebiście. Eee, ale no jakoś trzeba dać radę. I nie wiem, no może będzie okej, może o dziwo sobie poradzę jakoś. Ale no nie wiem, wątpię w to trochę. W ogóle patrzcie, jakiego mam ładnego kaktusa. W sensie jemu trochę listki, nie wiem co zrobiły, zgniły. Yy, bo za dużo go podlewałem. No ale śliczny jest, podoba mi się bardzo. A był taki malutki, jak ja go kupiłam. I teraz taki duży jest. Nie wiem, strasznie mnie jara, jak jakaś moja, stricte moja roślinka rośnie i się rozwija na moich oczach. Jakiś czas temu, no jakiś, no dłuższy już czas temu, posadziłem sobie cytrynę w doniczce z pestki. I też gdzieś już taka urosła. Nie wiem, no cieszę się strasznie, bo no jak już mówiłem, jarają mnie strasznie takie rzeczy. I co? Yy... Zaraz weekend, więc sobie może trochę odpocznę, bo jeszcze tylko jutro muszę przeżyć. <clears throat> Aczkolwiek w sobotę będę u kuzynki na urodzinach. W sensie ona miała urodziny dwa czy tam trzy tygodnie temu, no ale pomińmy ten fakt. Działy się różne rzeczy, przez które się to przekładało. No i wyszło na to, że no jutro jedziemy. <sighs> Jeśli mam być szczery, to nie chce mi się strasznie, w sensie... Nie wiem. Ona ma dziesięć lat, więc też tak za bardzo z nią nie pogadam o nie wiadomo czym. Więc pewnie będę siedział cały dzień przy stole albo gdzieś tam z nią i jej siostrą na górze w domu. No ale nie wiem, zobaczymy, może, może będzie okej. Um, I co?
No to chyba wszystko. Mam nadzieję, że niedługo pójdziemy na zdalne, bo szczerze mówiąc już nie wyrabiam. I ani nie mam czasu na nic, ani, ani nie mam na nic siły, ani ochoty już nic. Niby ja jestem tylko tydzień w szkole, ale czuję się jakby, jakby to było parę miesięcy. Więc to nie za fajnie. Więc tylko czekam i odliczam do tego zdalnego. I nie wiem, szczerze mówiąc, to mi się dobrze pracowało w domu. W sensie z nauką było może trochę gorzej, bo ja lepiej rozumiem w szkole, jak jestem, jak mi nauczyciel tłumaczy. Więc na tych zdaniach tak naprawdę nic nie ogarniałem i ledwo co zdałem. A tak pod względem mojego komfortu i wygody to było naprawdę dużo lepiej. Więc no mam nadzieję, że niedługo wrócimy na zdalne i, i znowu będzie dobrze. Nie, żebym chciał, żeby to wszystko się rozwijało, w sensie, żeby ludzie chorowali w ogóle. Ale no po prostu patrzę tutaj z perspektywy mojego komfortu i wszystkiego. Także tak. Eee, no. Nie wiem w sumie, co jeszcze mogę powiedzieć. Pijcie wodę, moi kochani. Pijcie wodę, bo trzeba pić wodę. Teraz się znowu zrobiło cieplej. Więc trzeba nawadniać swój organizm.